Ścianka myśli, odcinek 179.
Z udziałem Marka Kaliszuka. Woo!
Tylko wiesz, mieliśmy umowę, że jedna gwiazda na miesiąc.
Że co?
W zeszłym tygodniu był Oliwier Janiak, a teraz jest Marek Kaliszuk.
No. No ale ja dostałem telefon z samej góry. W jego sprawie.
Naprawdę?
Mhm.
To
Nieznany dzwonił.
nieznany?
Mhm.
To on za nim stoi, naprawdę?
Nieznany.
Naprawdę?
No.
Takie miły?
Byłbym miły na twoim miejscu dla niego. Bardzo.
Aha, no dobra.
Witamy cię bardzo serdecznie.
<laughs> Cześć. Ja również, to jest naprawdę ogromny zaszczyt dla mnie, że tutaj jestem.
Super.
Cieszycie się?
Dobra, żarty się kończą.
No właśnie.
Zamykamy drzwi i jedziemy.
Super.
Tomku, mówi się, że Taniec z Gwiazdami to swego rodzaju ranking popularności. Ty odpadłeś w pierwszym odcinku. Jak to skomentujesz? Trochę niefajnie, co?
No wiesz, no to nie do końca jest tak. Wiesz, no na to, że odpadłem, no nałożyło się wiele czynników, prawda? Po pierwsze, miałem taką dość poważną kontuzję, taki uraz, no zadarłem paznokcia, umówmy się, to jest bardzo poważna sprawa. I to powodowało, że co chwilę zaczepiałem tym paznokciem o kokardę w sukience mojej partnerki i to mnie strasznie rozpraszało. A poza tym niedawno przeżyłem dość takie poważne, smutne rozstanie w życiu prywatnym. Nie chciałbym o tym mówić publicznie, ale gdyby któryś, prawda, z tygodników kolorowych chciałby o tym napisać, to ja chętnie za jakąś tam drobną kwotę po prostu się wypowiem.
Juhu!
Tak, no, udało się.
No i jak tam, jak wrażenia?
Cudem, cudem.
Super wrażenia.
Nie wiem, jak to się stało, naprawdę, nie wiem, jak to się stało, bo...
Super kasa i kula jest nasza! A na co wydacie pieniądze z wygranej, co?
<laughs> No tak.
No, jeżeli chodzi o mnie, no to ja wydam na fryzjera, na manikiurzystkę, na nowe rzęsy, <laughs> na jakieś nowe, nie wiem, może na bieliznę, jakąś sukieneczkę, wdzianka jakieś takie jesienne, nie wiem, torebeczka, autko, wszystko, żeby było pod ten sam kolor, Boże, aż się modlę, żebym wszystko takiego <laughs> mogła znaleźć.
Może... O, tak, tak. Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o Roberta, to ja mu doradziłam, żeby pomyślał nie o sobie, tylko o biednych dzieciach, które potrzebują tych pieniędzy i żeby przekazał całą wygraną właśnie na te dzieciaki. To jest bardzo fajne z jego strony i nawet jak o tym mówię, to mi się trochę robi żal i tych dzieci, i tych pieniędzy.
Mhm.
No i co, Rafał? Znowu się nie udało, co? <laughs> Miesiące przygotowań, treningów i nic, wychodzisz z niczym. No i jak się z tym czujesz, co? Słabo pewnie, co?
Przede wszystkim <laughs> nie zapominajmy, że to zabawa, a w zabawie trzeba umieć wygrywać i przegrywać, chociaż to drugie jest niefajne.
Aha. Mhm.
Nikt nie lubi przegrywać i być tym drugim.
No. No. No.
Ja ostatnio coraz częściej jestem tym drugim, ale nie, to nie jest łza, to jest...
Czy to jest łza pod lewym okiem? Co to jest? Czy tak ci się zrosiła brew? Wow, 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 dziewczyno, chwila, wychodź, co ty tam robisz? Ej, ej, ej.
Make-up kostki, świeciła się panu kostka.
Nie chcę, nie chcę.
O, make-up kostki. <laughs>
Apciu!
O, wow, a dlaczego kichamy?
<laughs> Ojejku, przepraszam, no nie, tak się po prostu, no bez skojarzeń, proszę.
Dlaczego kichamy? O, co to było? Co to było? Hej, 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 dlaczego kichamy?
Uuu, przed finałem takie coś, no.
No, dlaczego się kicha? Dlaczego się kicha?
Właśnie.
No.
Dlaczego kręci w nosku? Robert, wygrałeś taniec, możesz teraz wszystko.
Nie wiem.
Przesuniesz to.
Tak?
Tak jest, siłą swoich SMS-ów dajesz!
O, chyba się ruszyło.
O proszę, był like i cofa Majka Chodakowskiej.
Aha, wow.
Codziennie ją tak drażni. A, to samo u Lewandowskiej. Rano like, wieczorem dislike.
Super.
Te przylizane, wyłazimy stąd, koniec edycji jest.
A mogę jeszcze trochę posiedzieć?
Nie, wychodzimy już, no.
Troszeczkę. Tak?
Wszyscy.
Ale ja nic nie robię, tylko siedzę. Wiesz co chciałabym przekazać, to, że trzeba być oryginalnym i nie wolno głupio...
Dobra, daj jakąś mrożącą krew w żyłach historię z wybiegu.
Aha, no to masz taką historię, słuchaj.
Okej.
Pewnego razu w Mediolanie podczas pokazu, znaczy przed pokazem, okazało się, że buty są moje za małe.
Mhm. Tak. Tak.
Zrobisz coś takiego? No. Nie potrafisz, grubasie. No to ćwicz, no to ćwicz i zrób coś takiego. I...